Wielu ludzi myśli, że religia ich zbawi. Pani, jaki jest stan jej duszy? Zapytał jeden angielski arystokrata pewną rosyjską damę. Sir, odpowiedziała szlachetna hrabina, to jest sprawa pomiędzy moim spowiednikiem a Bogiem. Czyż nie była ona wyznawczynią kościoła prawosławnego? Czyż nie wydawała wielkich sum na potrzeby tego kościoła? Czyż nie wyznawała i czyż nie praktykowała wszystkich zasad tego wyznania? Czyż nie uczęszczała gorliwie na nabożeństwa cerkiewne? Dlaczegoż by więc miała się tym niepokoić? To nie była jej troska, to była troska Kościoła. Tak, czytelniku, i ty może ufasz swojemu członkostwu w Kościele, ale ja chcę ci powiedzieć, że religia nie może zbawić. Żadna religia, ani protestancka, ani rzymskokatolicka, ani żydowska, ani prawosławna, ani koptyjska, ani muzułmańska, ani buddyjska, ani konfucjańska, ani żadna inna religia nie może zbawić twej duszy. Tylko Jezus Chrystus może cię zbawić. Możesz należeć do tylu kościołów, do ilu zechcesz, a mimo to być zgubionym. Możesz być luteraninem, prezbiterianinem, metodystą, baptystą, anglikaninem lub kimkolwiek innym, a mimo to być zgubionym. Nie ma bowiem zbawienia w samym fakcie przynależności do Kościoła. Zbawienie jest w Chrystusie. Religia nie może obdarzyć cię życiem, ty zaś musisz przyjąć nowe życie, aby być zbawionym. Nikodem był religijny, lecz nie był zbawiony. Dlatego Jezus powiedział mu: musisz się na nowo narodzić. Faryzeusz był religijny, lecz nie był zbawiony. Łukasza 7:36-50. Korneliusz był bogobojny, dawał jałmużny, modlił się, pościł, lecz mimo to był zgubiony i potrzebował zbawienia. Dzieje apostolskie 10:22. Paweł był może najbardziej religijnym człowiekiem swoich czasów. Żył w swojej religii od dzieciństwa. Mówił o sobie, że był gorliwcem oddanym Bogu. Był obrzezany i zachowywał zakon nienagannie. A jednak mimo to był w obliczu Boga grzesznikiem. Był zgubiony, chociaż nie zdawał sobie z tego sprawy. On również potrzebował zbawienia dla usprawiedliwienia przed Bogiem, którego nie posiadał. Był grzesznikiem, o tak, bardzo religijnym grzesznikiem. Sam nazwał się pierwszym z grzeszników. A więc, czytelniku, jeśli religia nie mogła zbawić ani Pawła, ani Korneliusza, ani Nikodema, ani faryzeusza, to jakże może zbawić ciebie? Czy słyszałeś kiedykolwiek o kimś tak religijnym jak Jan Wesley, twórca metodyzmu? Był on duchownym kościoła anglikańskiego, a przecież sam powiedział o sobie, że nie jest nawrócony. Uważał się za chrześcijanina, ponieważ czytał Biblię, uczęszczał do kościoła i odmawiał modlitwy. Mówił on, że wyznaczył sobie godzinę lub dwie dziennie na skupienie religijne. Przyjmował komunię świętą i modlił się o świętość osobistą. W środy i piątki zachowywał post. Został misjonarzem wśród Indian i głosił Ewangelię. Lecz nie był zbawiony. Któż mnie nawróci? Wołał.
O, cóż to za wyznanie! Główną pobudką, dla której został misjonarzem, było to, by użyć jego słów. Nadzieja na zbawienie własnej duszy. Oto dramat. Duchowny anglikański, pobożny i religijny, a przecież niezbawiony. Czy ty również polegasz na swym życiu religijnym w nadziei zbawienia? W takim razie oparłeś się na zawodnej nadziei i nie poznałeś jeszcze Chrystusa. Jeśli religia nie może zbawić, jeśli religia może zbawić, to po co umarł Chrystus? Golgota była niepotrzebna, jeśli religia może również zbawić. Nie, czytelniku, jeden jest Zbawiciel, nie religia, lecz Chrystus. Kościół nie zbawi duszy twej, ani nie zgładzi twoich zmaz, bo tylko Chrystus zbawi cię, wyzwoli cię w swej łaski czas. Wielu ludzi myśli, że będą zbawieni, ponieważ wiodą przykładne życie. Polegają oni na swojej moralności w nadziei, że ich zbawi. Przyjaciele, możecie czynić wysiłki w tym kierunku, ale to praca syzyfowa. Jeśli życie moralne i prawe może zbawić, to po co umarł Chrystus? Jaką wartość ma wobec tego Jego śmierć? Nie potrzebujecie Chrystusa, jeśli się możecie zbawić sami. Gdybyś mógł dojść do nieba dzięki swym własnym wysiłkom, to wołałbyś na pewno: patrzcie na mnie, dostałem się do nieba dzięki mojemu świętobliwemu życiu. Byłem tak dobry, tak moralny i prawy, że Bóg mnie wpuścił do raju. Nie trzeba mi było Zbawcy. Ignorowałem Chrystusa, zbawiłem się sam. Lecz nie, czytelniku, po 1000 razy nie. Nikt nie będzie mógł tak powiedzieć, ponieważ nikt nie może być w życiu na tyle dobry, by zadowolić Boga. Wszystka sprawiedliwość nasza jest jako szata plugawa. Izajasza 64:6 mówi Słowo Boże. Nie masz sprawiedliwego ani jednego. Rzymian 3:10. Wszyscy zgrzeszyli. Przeto wszyscy potrzebują Zbawiciela. Wielu ludzi wierzy w zbawienie dzięki własnym dobrym uczynkom. Praktykują oni umartwienia i samozaparcie, dają jałmużny i modlą się, odwiedzają chorych i więźniów, odbywają dalekie pielgrzymki i umartwiają swe ciało. Dlatego też spodziewają się wejść do nieba. Pracują dla swego zbawienia, podczas gdy zbawienie to musi nastąpić wpierw, potem dopiero mogą działać jako zbawieni i przeżywać ten stan. Student musi się wprzód zapisać do uczelni, zanim będzie mógł pracować dla swojej kariery po studiach. Ty zaś wprzód musisz przyjąć Chrystusa, a dopiero wtedy będziesz zbawiony. Musisz wpierw otrzymać zbawienie, jeśli masz pracować nad nim. Co uczynił umierający łotr, aby być zbawionym? Nie mógł nic uczynić, bo jego obie ręce były przybite do krzyża. Nie uczynił nic, wszakże Jezus zbawił go. W ludzkim planie zbawienia podkreśla się słowo czynić. W planie Bożym mówi się o tym, co się dokonało. Człowiek obstaje przy tym, by coś czynić, by czymś zapłacić. Chce sobie zasłużyć na zbawienie. Bóg zaś mówi, że zbawienie dokonało się i nie ma już nic do zrobienia, bo Jezus wykonał wszystko. Zbawienie, drogi czytelniku, jest darem. Darem Bożym jest żywot wieczny. Rzymian 6:23. Co masz uczynić, aby pozyskać dar? Zapłacić? Jeśli byś zapłacił, to nie będzie to dar. Jeśli pracujesz po to, by mieć prawo do niego, to i wtedy nie będzie to darem. Dar jest bezpłatny i tak jest ze zbawieniem. Ile zapłacił syn marnotrawny swemu ojcu?
Jeśli mi powiesz, ile zapłacił, to i ja ci powiem, ile masz zapłacić. Lecz wiesz, że on nic nie zapłacił, bo niczego nie posiadał. Był on bankrutem, jak i ty jesteś bankrutem. Zbawienie, przyjacielu, jest bezpłatne i nie ma na nie ceny. Dlatego też nie da się go kupić. Gdy byłem w Indiach, widziałem tak zwanych świętych ludzi, którzy pracowali nad swoim zbawieniem. Po co leżysz na posłaniu nabitym gwoździami? Mogłem zapytać i na pewno otrzymałbym odpowiedź: dla zbawienia swej duszy. Lecz po co mają czynić to, czego Chrystus dokonał? Czyż On nie cierpiał, nie krwawił i czy nie umarł za nich? Czyż nie ofiarował się za ich grzech? Czyż Bóg nie zadowolił się ofiarą swego Syna? Cóż zatem mają oni, lub co możecie dodać wy do dzieła dokonanego przez Chrystusa? Posłuchaj Słowa Bożego. Jakże jasne jest ono, jakże dobitne. Albowiem łaską zbawieni jesteście, przez wiarę. I to nie z siebie. Dar Boży to jest, nie z uczynków, aby się nikt nie chlubił. Efezjan 2, 8, 9. Nie z uczynków sprawiedliwości, któreśmy czynili. Tytus 3, 5. Nie robiącemu zaś, lecz wierzącemu w tego, który usprawiedliwia niepobożnego, poczytana bywa wiara jego za sprawiedliwość. Bóg poczyta sprawiedliwość bez uczynków. Rzymian 4, 5, 6. Nie z uczynków. Jakże to wyraźnie jest powiedziane. Nie z uczynków waszych ani z zasług, bo nic co czynicie nie ostoi się, bo tylko Chrystus zbawia, jedynie Chrystus. Obyś przyszedł do Niego i obyś chciał polegać na Jego dziele, dokonanym na Golgocie. Obyś Mu chciał zaufać, aby być zbawionym. Uczynki nie zbawiły mnie, ani gorliwość, ani łzy. To Jezus Chrystus zbawił mnie. On winy me wziął na swój krzyż. Niektórzy ludzie myślą, iż są zbawieni dzięki temu, że zachowują przykazania. Lecz Jezus powiedział: nikt z was nie zachowuje zakonu. I ja jestem skłonny wierzyć raczej Jemu niż wam. Nie zachowałeś przykazań, przyjacielu. I co więcej, zdajesz sobie z tego sprawę. W tym czy w innym momencie swego życia naruszyłeś co najmniej jedno z przykazań. A Bóg mówi, ktokolwiek by zachował cały zakon, a w jednym go przestąpił, winien jest całego zakonu. Jakuba 2,10. Jedno przykazanie, jeden grzech, a naruszyłeś cały zakon. Jesteś więc osądzony, jesteś potępiony, jesteś grzesznikiem, popełniłeś występek i jesteś winny. Dobrze, co więc masz czynić? Powiesz pewnie, o, przewrócę kartę Księgi Życia i zacznę od nowa. I już nigdy nie przekroczę żadnego przykazania. Czyżby? Nie bądź taki pewny, naprawdę nie jestem skłonny ci wierzyć. Lecz nawet gdybyś mógł, to co z przeszłością? Co będzie wobec tego, że przekroczyłeś przykazania? Czy Bóg to zapomni? Na pewno nie. Musisz odpowiedzieć za każdy grzech. Tak długo, dopóki tej odpowiedzialności nie przejmie za ciebie Chrystus. On nie naruszył żadnego przykazania. Był bez grzechu. Przestrzegał zakon nienagannie. Lecz ponieważ ty tego nie czyniłeś, potrzebna była ofiara pojednania. Oto On, Baranek Boży, jest moją ofiarą. Dlaczego nie chcesz, aby był przebłaganiem i za ciebie?
Czyste karty Księgi Życia i czyste życie są ideałem, ale pamiętaj, że wciąż masz do czynienia ze starymi kartami w tej księdze i że są one splamione grzechem. Bóg ich nie przeoczy. One muszą być oczyszczone. Każdy dług musi być wymazany. Wyobraź sobie, że przekroczyłeś swe konto w składzie handlowym i że pewnego dnia chcesz zacząć je spłacać. Czy to zmaże twój dług i oczyści twe konto? Na pewno nie. Dług pozostaje, dopóki nie będzie spłacony. Obróć nową kartę w Księdze Życia. Zacznij przestrzegać przykazań, lecz co będzie z tymi przykazaniami, które naruszyłeś w przeszłości? Pomyśl jednak, że przychodzi ktoś, by spłacić twoje długi. Co wówczas? Możesz zaczynać od nowa. Płać od tej chwili na bieżąco, a wszystko będzie dobrze. Przyjacielu, Chrystus spłacił twój dług. On ofiarował się za każde przykazanie, które przekroczyłeś, za każdy grzech, w który popadłeś. Uwierz w to, złóż Mu dzięki i bądź wolny. Tyle jest sensu w mówieniu o zachowywaniu zakonu dla zbawienia, co w zaoferowaniu pacjentowi w lecznicy książki o zachowaniu zdrowia. Pacjent cierpi na raka i potrzebuje leczenia. Ty zaś potrzebujesz kogoś, kto by wziął twoją chorobę na siebie. Bo ty jesteś chory, też cię toczy rak grzechu. Ten ktoś ma ci dać zdrowie, a nie księgę praw. Przyjacielu, Chrystus to uczynił. On odjął od ciebie twój grzech, zaniósł w swym ciele na krzyż, a teraz daje ci życie swoje, życie wieczne. Paweł walczył wciąż z judaizantami, którzy chcieli narzucić uczniom pańskim zakon. Posłuchajmy, co mówi Paweł. Przetoż z uczynków zakonu nie będzie usprawiedliwione żadne ciało. Człowiek bywa usprawiedliwiony przez wiarę bez uczynków zakonu. Rzymian 3, 20, 28. Jeśli sprawiedliwość jest z zakonu, to Chrystus umarł nadaremno. Galacjan 2, 16, 21. Zakon nie zbawi duszy mej. Nie zbawią mnie uczynki cnót, bo tylko Chrystus zbawi mnie. W nim źródło łaski żywych wód. Czytelniku, dotychczas rozważyłem drogi ludzkie, religię, moralność, uczynki, przykazania. Teraz niech mi będzie wolno zwrócić tą uwagę na Bożą drogę zbawienia. Jeden jest tylko, który może zbawić, a jest nim zmartwychwstały żywy Chrystus. Jam jest droga i nikt nie przychodzi do Ojca, jak tylko przeze mnie. Jana 14,6. Jezus Chrystus i nikt inny, nie religia ani moralność, ani dobre uczynki. Chrystus, Syn Boży, jest naszym jedynym Zbawicielem. On jest drogą. Nikt nie może przyjść do Boga, jak tylko przezeń. Ani przez Mojżesza, ani przez Buddę, ani przez Mahometa, ani przez Konfucjusza, ani przez żadnego księdza, ani przez pastora, ani przez popa, a jedynie przez Chrystusa. Czy chcesz, by On cię zbawił? I nie masz w nikim innym zbawienia, albowiem nie masz innego imienia pod niebem danego ludziom, przez które moglibyśmy być zbawieni. Dzieje apostolskie 4:12. Wspaniały werset. Nie ma jaśniejszego stwierdzenia w Biblii. Zbawienie jest tylko w Nim. Czy wierzysz w to? Czy wierzysz w to? Czy wierzysz w to? I nazwiesz imię Jego Jezus, albowiem On zbawi lud swój. Czy odwrócisz się od wszystkiego i zaufasz Jemu jedynie?
On tylko może cię zbawić. Ale czy On mnie zbawi? Zapytasz? Ten, który przyjdzie do mnie, nie będzie odrzucony precz. Oto jego własne słowa. Jana 6,37. On może cię odrzucić, bądź przyjąć, lecz on powiedział, że cię nie odrzuci precz. Cóż zatem uczyni? Przyjmie cię. Podziękuj Bogu za takiego Zbawiciela. Myślisz może, iż skoro Bóg zgotował zbawienie, to już nic nie pozostaje ci do zrobienia. O, cóż za omyłka! Czy nie widzisz, że musisz przyjąć to, co ci Bóg daje? Biblia mówi, wybierz, weź, przyjmij. Zbawienie zostało zgotowane, lecz ty musisz je przyjąć. Mogę ci podać kubek wody, lecz ty musisz go przyjąć. Rzeczą lekarza jest, by ci przypisał lekarstwo, lecz cóż ci ono dopomoże, jeśli byś go nie przyjął? Musisz przyjąć Jezusa Chrystusa, jeśli masz być zbawiony. Tak, przyjacielu, przyjmij Chrystusa. A tym, którzykolwiek go przyjęli, dał tym moc, aby się stali synami Bożymi. Jana 1,12. Lecz tylko ci, którzy go przyjęli, są jego synami i córkami. Nie możemy niczego przyjąć, jeśli byśmy się nie zdecydowali. Również bez decyzji nie możemy przyjąć zbawienia. Musimy działać. Wybór jest bezwzględnie niezbędny. Przyjmij więc Chrystusa. Przyjmij Go teraz. I pamiętaj, że jest różnica między wierzeniem umysłem, a przyjęciem w sercu. Wierzysz, że możesz zejść po schodach na dół, ale schody nie zaprowadzą cię na dół, jeśli po nich nie będziesz stąpał. Wierzysz, że pociąg może cię zawieźć do miejsca przeznaczenia, ale nie dojedziesz do celu podróży, jeśli nie wejdziesz do pociągu. Wierzysz, że Jezus może cię zbawić, lecz nie będziesz zbawiony, dopóki nie zaczniesz postępować wiarą i dopóki Mu nie zaufasz. Biblia mówi, wierz w Pana Jezusa, a będziesz zbawiony. Dzieje Apostolskie 16:31. Musisz zatem wybrać Chrystusa, przyjąć Go, polegać na Nim, oddać Mu się, położyć w Nim całą wiarę. Ufność bowiem jest warunkiem zbawienia. A zatem wiesz, że musisz być zbawiony, lecz być może, że odkładasz to na później. Lecz nie ma przyszłości u Boga. Oto teraz czas stworzony, oto teraz dzień zbawienia. 2 Koryntian 6:2. Czas Boży jest czasem obecnym. Przyjacielu, godzina mija. Czas jest teraz. Teraz jest moment decyzji. Jutro może być za późno. Nie chlub się jutrem, bo nie wiesz, co jutro przyniesie. Przypowieści Salomona 21:1. Cokolwiek czynisz, nie zwlekaj. Przyjmij Chrystusa. Przyjmij Go teraz. W tej chwili żywot wieczny może stać się twoim udziałem. Szukajcie Pana, póki może być znaleziony. Wyzywajcie Go, póki blisko jest. Izajasza 55:6. Przyjdzie czas, gdy nie będziesz mógł Go znaleźć. Przeto przyjmij Go, przyjmij Go teraz.